Żeby podpisać dokument podpisem elektronicznym, można skorzystać z trzech form podpisu. Pierwszy to jest podpis kwalifikowany, podpis za pomocą takiego narzędzia, jakim jest profil zaufany, i podpis osobisty, który jest nadawany przy dowodach z warstwą cyfrową, dowodach osobistych z warstwą cyfrową. Ja, ponieważ nie posiadam podpisu kwalifikowanego, będę posługiwał się profilem zaufanym. Aby podpisać dokument cyfrowym podpisem, jednym z tych trzech, które wymieniłem, tak jak powiedziałem, ja będę logował się i będę podpisywał te dokumenty za pomocą profilu zaufanego. Wystarczy w przeglądarce internetowej wpisać sobie podpisywanie dokumentów profilem zaufanym. I na pierwszej stronie nam się otwiera portal, informacja z portalu gov.pl. Podpisz dokumenty elektroniczne, wykorzystaj podpis zaufany. Podpisujemy ten dokument, te moje dokumenty podpisem. Wykorzystamy podpis z profilu zaufanego. Otwieramy sobie stronę i pokazuje nam się okno odpowiedz na kilka prostych pytań. Klikamy start. Mamy informację, jaki dokument będziemy chcieli podpisywać. Ponieważ dokument, który wcześniej pobrałem ze strony internetowej www.belchatow.pl, wydrukowałem i wypełniłem odręcznie, zeskanowałem do formatu PDF, w związku z czym klikam, że chcę podpisać elektroniczny dokument w formacie PDF. Przechodzimy dalej i mamy informację podpisz lub sprawdź dokument PDF. Klikamy w ten dokument i teraz z dysku musimy pobrać dokument, który chcemy podpisać. Ja taki dokument zapisałem sobie na pulpicie. To jest w pierwszej kolejności deklaracja, którą będę składał w ramach tego naszego projektu. Wybieram ten dokument, klikam otwórz, dokument został przesłany. Teraz mogę podpisać ten dokument za pomocą podpisu elektronicznego. Klikamy podpisz i musimy się przenieść do naszego profilu zaufanego. W tym przypadku mamy logowanie możliwe za pomocą hasła bądź adresu e-mail użytkownika. Wpisujemy sobie nasze dane.
Jeżeli poprawnie wpiszemy hasło, poprosi nas witryna o podanie kodu dostępu, który dostajemy na adres, na numer telefonu. Ten kod przepisujemy do logowania. Oczywiście, jeżeli ktoś z Państwa nie posiada takiej możliwości logowania, ale logujecie się Państwo na przykład przez swój bank, to przechodzicie dokładnie ten sam proces, czyli podajecie, klikacie najpierw przez jaki bank się logujecie i dalej logujecie Państwo się do swojego profilu zaufanego. Po zalogowaniu widzimy, że mamy dokument do podpisania. Podpisz podpisem zaufanym. Klikamy i tutaj po raz kolejny prosi nas witryna o podanie hasła, które przyszło na nasz numer telefonu SMS-em. Potwierdzamy sobie, Twój dokument został podpisany poprawnie. Teraz z witryny muszę ten dokument podpisany pobrać znowu do siebie na komputer. W związku z czym klikamy pobierz. Mamy informację o tym dokumencie i widzimy, gdzie on nam się zapisał. W tym przypadku zapisał nam się do folderu pobrane. Ja go na razie tam zostawię, nie muszę go przenosić nigdzie indziej. Dokładnie to samo robimy z każdym innym dokumentem, który chcemy złożyć razem z deklaracją. W tym przypadku mamy jeszcze ankietę. Możemy sobie zrobić wróć od początku. Wybierz dokument z dysku ponownie tam, gdzie go zeskanowaliśmy, ponieważ będę składał dwa dokumenty, zarówno deklarację, jak i ankietę o montaż instalacji fotowoltaicznej, to klikam otwórz ten dokument, czyli ankieta fotowoltaika i dokument został mi poprawnie pobrany do profilu zaufanego. Ponownie robimy tą samą ścieżkę podpisz, podpisz profilem zaufanym. Mamy kod SMS numer 2 do podpisów. Ponownie wpisujemy sobie te kody. Mamy informację, Twój dokument został poprawnie podpisany, czyli już dwa dokumenty mamy podpisane. Jeżeli ktoś z Państwa ubiega się jeszcze o na przykład montaż pompy ciepła, to dokładnie to samo robi z ankietą dla pomp ciepła, czyli zeskanowaną ankietę pobiera do profilu zaufanego, podpisuje i później pobiera na komputer, na dysk komputera. W przypadku moim znowu zapisany jest w pobranych i na razie niech tam sobie zostanie.
Z tym dokumentem, te dokumenty mamy podpisane, możemy sobie je sprawdzić w dokumentach podpisanych, czyli otwieramy folder, do którego zostały one zapisane, otwieramy tą deklarację i widzimy tu w moim przypadku w prawym górnym rogu pojawiła się sygnaturka podpisu i mamy również panel podpisu. Widzimy, że dokument jest podpisany prawidłowo, podpis prawidłowy, wszystko się zgadza. Ten dokument został podpisany, ponieważ jestem jedynym właścicielem nieruchomości, dla której wnioskuję, to tylko ja podpisałem ten dokument. Ale jeżeli jesteście Państwo współwłaścicielami, to teraz ten pobrany plik musi podpisać kolejny współwłaściciel. Wtedy pojawią się dwa podpisy, dwie sygnaturki, ale przechodzimy dokładnie tą samą procedurę, czyli wchodzimy na profil zaufany, podpisuje drugi współwłaściciel nieruchomości ten dokument już przez Państwa podpisany, czyli nie pobiera go tak jak ja wcześniej pobierałem z pulpitu, tylko musi pobrać z tego folderu pobrane. To ten dokument musi mieć dwa podpisy po zakończeniu całej procedury. Jeżeli współwłaścicieli jest więcej, to odpowiednio więcej podpisów musi być na dokumencie. Czyli wszyscy współwłaściciele muszą posiadać możliwość podpisania podpisem elektronicznym tych dokumentów. Jeżeli już tak się stało, to możemy zamknąć stronę, którą mieliśmy otwartą wcześniej, czyli nasz profil zaufany, i możemy przejść dalej do wysyłki już tych dokumentów poprzez skrzynkę podawczą ePUAP. I tutaj ponownie możemy na wiele sposobów przejść do skrzynki ePUAP. Ja to zrobię chyba dla Państwa najprostszym sposobem, czyli poprzez stronę www.belchatow.pl. Na stronie głównej mamy zakładki i jest taka zakładka e-Urząd. Klikając w tą zakładkę od razu zostaniemy przeniesieni do portalu ePUAP. Oczywiście do tego portalu musimy się zalogować, więc klikamy zaloguj się. I tu mamy różne możliwości logowania. Możemy to zrobić za pomocą profilu zaufanego. Jeżeli ktoś korzysta z aplikacji mobilnej mObywatel, to może to zrobić z tej aplikacji. I ja właśnie tak zrobię, ponieważ dla mnie jest to najprostszy sposób logowania. Klikamy w mObywatel. Pojawia nam się QR kod, który musimy zeskanować poprzez aplikację w telefonie mObywatel. Wybieramy na dole w panelu QR kod, zeskanuj kod QR.
Skanujemy, mamy udostępnij dane, tak chcemy udostępnić, wpisujemy PIN, jaki mamy przy aplikacji mObywatel i potwierdziliśmy nasze logowanie do ePUAP-u. Aplikację mObywatel możemy już sobie zamknąć, możemy z niej wyjść. Natomiast zaczynamy pracować znowu w komputerze. Jesteśmy w naszej skrzynce ePUAP. U góry w prawym górnym rogu są nasze dane, więc mamy pewność, że nigdzie się nie zalogowaliśmy do jakiejś obcej skrzynki, tylko do swojej. I teraz zjeżdżamy ciut niżej na tej stronie. Mamy takie banery, katalog spraw i mamy sprawy ogólne. Klikając w sprawy ogólne, wychodzi nam, jakie najczęściej załatwiane są sprawy w urzędach. I jest takie miejsce, taki opis, pismo ogólne do podmiotu publicznego. Stary wzór. To, że to jest stary wzór, nie ma żadnego znaczenia. Ważne, żeby nasze pismo trafiło do Urzędu Miasta Bełchatowa na skrzynkę podawczą ePUAP. W związku z tym klikamy sobie właśnie ten dokument i klikamy dalej załatw sprawę. Przeniesieni zostaniemy do danego formularza, ale jak widzimy, mamy informację, że dokument nie został zaadresowany. Poniżej mamy ustaw, zmień adresata. I tutaj wpisujemy Urząd Miasta Bełchatowa. Wybieramy z listy rozwijanej właśnie Urząd Miasta Bełchatowa i w tej chwili już widzimy, że jest to korespondencja kierowana ode mnie do Urząd Miasta Bełchatowa i tu pojawia nam się adres skrytki tej, na którą będziemy przesyłali, czyli UM Bełchatów ukośnik skrytka ESP. To jest dokładnie ten adres, który został wskazany w naszym regulaminie naboru deklaracji do projektu. Schodzimy poniżej, mamy co wysyłamy. Może to być wniosek, oczywiście możemy wybrać każdy inny rodzaj pisma, ale w naszym przypadku może zostać wniosek. Wpisujemy sobie tytuł pisma, czyli na przykład deklaracja udziału w projekcie i poniżej w polu tekstowym wpisujemy to, co przesyłamy, tak naprawdę tą wiadomość, którą chcemy wysłać do danego urzędu. Ja wpisałem dzień dobry, w załączeniu przesyłam deklarację udziału w projekcie wraz z ankietą i żeby było czytelnie, podpisuję się swoim imieniem i nazwiskiem.
Po wpisaniu treści wiadomości schodzimy ciut niżej, mamy napis załączniki i takim plusikiem tutaj wybieramy, że chcemy dodać jakiś załącznik. Ponieważ tych załączników w moim przypadku będzie dwa, w przypadku niektórych z Państwa będą to trzy załączniki, ponieważ będziecie załączali jeszcze ankietę dotyczącą montażu pompy ciepła, to będziemy tyle załączników załączać, ile potrzebujemy wysłać. Opis załącznika, po pierwszą będę załączał deklarację, więc wpisuję sobie deklaracja. Klikam, że chcę dodać załącznik i mam tutaj informację dodaj plik z dysku. Klikamy dodaj plik z dysku. Otwieramy sobie tą lokalizację, w której mamy zapisane nasze już podpisane podpisami elektronicznymi dokumenty. W moim przypadku jest to folder pobrane i załączamy ten dokument, który chcemy do tego załącznika dodać. Załącznik deklaracja PDF nam się załączył, ale ja chcę jeszcze dodać kolejny dokument, czyli ankietę. Ponownie klikam ten plusik, wpisuję ankieta. W moim przypadku, ponieważ załączam jedną, to wpisuję tylko ankieta. Jeżeli będą to dwie ankiety, można wpisać ankieta 1, ankieta 2, bądź ankieta fotowoltaika, ankieta pompy. To już nazwa tego pliku to jest tylko i wyłącznie Państwa sprawa, jak go nazwiecie. I ponownie chcemy załączyć ten dokument. Dodaj plik z dysku, dodaj plik. Ponownie wybieramy dokument, który załączamy. Jak widzimy, plik ponownie nam się załączył do dokumentu. Możemy przejść dalej do wysyłki. Klikamy dalej i teraz mamy dwie możliwości. Możemy wysłać ten dokument bez podpisu, nie podpisując samego tego dokumentu, tylko i wyłącznie tego pierwszego, czyli wiadomości do instytucji. Możemy jej nie podpisywać. Ja się podpisałem imieniem i nazwiskiem tutaj, więc nie muszę tego robić. Natomiast można również podpisać taki dokument. Ja zrobię wyślij bez podpisu. Czy na pewno chcesz wysłać bez podpisu? Tak, bo najważniejsze dla nas, jako osób pracujących i później weryfikujących Państwa dokumenty, jest to, czy deklaracja i ankiety zostały podpisane, a nie czy pismo przewodnie zostało podpisane podpisem kwalifikowanym. Przesłanie do nas Pisma przewodniego podpisanego, ale niepodpisanych dokumentów, które są załączone, czyli deklaracji i ankiet, niestety spowoduje, że Państwa dokumenty zostaną odrzucone. Państwa wniosek nie będzie w ogóle rozpatrywany. Dlatego mogę nie podpisać pisma przewodniego, ale muszę załączyć podpisane dokumenty. Klikam tak, chcę wysłać i mam informację, że taki dokument został przesłany do Urzędu Miasta Bełchatowa. Mam, jakie załączniki zostały wysłane. Mam tutaj w przypadku tym deklarację i ankietę. Dokument został wysłany na skrytkę UM Bełchatów, skrytka ESP. Urzędowe potwierdzenie zostało wygenerowane. Dzięki temu, że urzędowe potwierdzenie dostarczenia zostało wygenerowane, wiem, że ten dokument został przesłany. Czy został odebrany? Tego jeszcze nie wiem. W tej chwili możemy to zweryfikować. Przechodzimy sobie do odebranych dokumentów. Mam informację, że dokument został przesłany do Urzędu Miasta w dniu dzisiejszym. Ja wysyłałem 2 kwietnia. Państwo musicie pamiętać, że nie możecie tego dokumentu wysłać wcześniej niż 7 kwietnia o godzinie 7:30. Jeżeli dokument zostanie przesłany przed godziną 7:30, takie dokumenty nie będą podlegały w ogóle weryfikacji. Dokumenty zostaną odrzucone. Tak samo wszystkie te dokumenty, które wpłyną do nas po 10 kwietnia albo 10 kwietnia po godzinie 15:30. Wszystkie przesłane dokumenty przed i po tym terminie zostaną odrzucone. Sprawdzamy sobie, mamy informację, że pismo zostało wysłane, że urzędowe potwierdzenie zostało do nas, urzędowe poświadczenie przedłożenia, tak to się nazywa, UPP, do nas dotarło. Mamy informacje wszystkie dotyczące tej przesyłki, czyli data wysłania i data doręczenia. W naszym przypadku dokument został doręczony 2 kwietnia 2025 roku o godzinie 13:14 i 1 sekunda. Czasami może się zdarzyć, że przy bardzo dużej ilości przesyłek ten czas oczekiwania na wygenerowanie urzędowego poświadczenia przedłożenia będzie ciut dłuższy. W naszym przypadku było to w zasadzie w tym samym momencie, kiedy przesłaliśmy dokument. To wszystko, proszę Państwa. Cała procedura wysyłki dokumentów za pośrednictwem skrytki ePUAP. Dziękuję uprzejmie.